Te magiczne ściereczki są niesamowite. Nie myśl, że są ciemne i brzydkie, naprawdę świetnie nadają się do wycierania szyb i luster. Wystarczy namoczyć je w wodzie i wycisnąć. Można wycierać od niechcenia. Po wyschnięciu nie ma śladów wody. Można go używać do czyszczenia szkła, luster, telewizorów, obrazów, wszystkiego, co ma lustro, aby nadać mu połysk. Kluczem jest to, że nie zrzuca włosów i nie pozostawia żadnych śladów wody. Po przetarciu wysycha w mgnieniu oka, więc nie trzeba go wycierać w kółko.